Ech, jak romantycznie.
Spierdalaj.
No zobacz. Dla takiej dziewczyny nie jeden rozpętałby wojnę. Albo chociaż zrobił zajazd.
To prawda, pięknie wygląda. Chodźmy.
Hola, hola, zaczekaj. No nie wierzę, chcesz iść w tym?
A w czym?
Czy ty widziałeś, jak ona jest ubrana? Naprawdę nie mam zamiaru paradować przy niej w śmierdzącym kaftanie. Na wesele inaczej niż w kontuszu absolutnie się nie godzi. No bo jak?
Akurat nie mam żadnego pod ręką.
Błagam, jak to nie? A tam?
W sumie, czemu nie?
No, to rozumiem. Ech, jak romantycznie.
Spierdalaj.
No zobacz. Dla takiej dziewczyny nie jeden rozpętałby wojnę. Albo chociaż zrobił zajazd.
To prawda, pięknie wygląda. Chodźmy.
Hola, hola, zaczekaj. No nie wierzę, chcesz iść w tym?
A w czym?
Czy ty widziałeś, jak ona jest ubrana? Naprawdę nie mam zamiaru paradować przy niej w śmierdzącym kaftanie. Na wesele inaczej niż w kontuszu absolutnie się nie godzi. No bo jak?
Akurat nie mam żadnego pod ręką.
Błagam, jak to nie? A tam?
O nie, nie będziemy kradli.
Ale daj spokój, tylko pożyczymy.
O, ten się nada.